W piątek rano Gustaw przychodzi do pracy szczęśliwy i zadowolony, bo już weekend się zbliża, on ma różne plany wyjazdowe i naraz na korytarzu spotyka swojego kolegę, który nie wie dlaczego złapał taką grobową minę i mówi: Gustaw, mam dla ciebie złą wiadomość. Dzisiaj cię zwolnię. Co? Mnie? Szalałeś? Jak to? Mnie? To jest jakaś pomyłka. Nie, no niestety jest to sprawdzona informacja. Ja mam tylko taką prośbę, nie mów nikomu, że to ode mnie, bo wiesz, ja tak mówię ci w tej chwili to nieoficjalnie. Coś ty, to pomyłka, to niemożliwe, no co za idioci, nie, nie, chłopie, co ty, ty wiesz, jakie ja informacje o nich wiem, o tych wszystkich przekrętach, co były na budowie, przecież ja z tym zaraz pójdę do sądu, albo jeszcze lepiej pójdę od razu do szefa. No i idąc do szefa po drodze tak rozmyśla i sobie, nie, no, nie zwolnią mnie chyba, no przecież ja za dobry jestem. No ale kurczę, z drugiej strony, w zeszłym kwartale były zwolnienia, potem jeszcze były zapowiedzi, że jeszcze będą jakieś zwolnienia, może kurczę faktycznie. No i przychodząc do szefa, pyta: szefie, czy to prawda? Tak, to prawda. Szefie, niech mi pan tego nie robi. Kurczę, no ja jestem teraz w takiej szczególnej sytuacji, no właśnie wziąłem kredyt, żona jest w ciąży, jak ja sobie z tym wszystkim poradzę, szefie, no ja mogę nawet mniej zarabiać, ja mogę więcej pracować, ja pojadę na te 2 miesiące do Lublina, co wcześniej nie chciałem jechać na tą delegację. Szefie, tylko niech mnie pan nie zwalnia. No niestety zwolnili Gustawa. No i teraz Gustaw siedzi w domu i takie czarne myśli krążą mu po głowie. Kurczę, jak ja sobie teraz poradzę? No już próbowałem wszystkiego, pracy nie ma. Ja nawet zasiłku nie dostałem, bo jeszcze nie minął rok, jak wróciłem z Irlandii. Naprawdę mam teraz trudną sytuację. No jak wyżywić tą rodzinę, która się za chwilę powiększy? Nie, no chyba się tylko, kurczę, pociąć. Zostawmy na chwilę Gustawa i przyjrzyjmy się temu, jak wygląda nasza sytuacja naszej zmiany. Według metodologii epidemii zmian jesteśmy gdzieś w jej środku i w tej chwili przyszedł czas na krok szósty, czyli motywowanie poprzez sukces. I chciałbym, żebyśmy teraz na chwilę przyjrzeli się sytuacji ekonomicznej naszej firmy. Na naszym wykresie, na tej osi mamy czas, a tutaj jakiś wybrany wskaźnik ekonomiczny, niech to będą na przykład przychody firmy. No i teraz w momencie rozpoczęcia zmiany te przychody są na jakimś określonym poziomie. No i teraz pytanie może być takie, jak one się będą zmieniać w miarę postępowania tej zmiany, w miarę tego, jak ją wdrażamy. Generalnie mogą się zadziać trzy rzeczy. Albo pozostaną niezmienione, albo zmaleją, albo wzrosną.
No niestety, każdy, kto chociaż raz obserwował przeprowadzanie firmy przez zmiany, przez duże zmiany, wie, że w momencie zapoczątkowania zmiany nastąpi niestety spadek różnych wskaźników ekonomicznych, czy to czy to po prostu wydajności, czy jakichś wskaźników związanych z pieniędzmi. I ten wskaźnik później zacznie wzrastać, on tak będzie sobie tutaj trochę falować, tak aby na końcu osiągnąć wartość wyższą niż tutaj, niż było, czyli chcemy, aby na końcu było więcej niż było na początku. Tak przynajmniej zakładają ci, którzy tą zmianę zainicjowali, ci, którzy zarządzają firmami, no bo inaczej pewnie by tego nie rozpoczęli. Żeby sobie uzmysłowić, że tak jest, wystarczy przyjrzeć się różnym takim działaniom. Ja ostatnio, w zeszłym tygodniu chyba, byłem w Galerii Pomorskiej i tam akurat jest rozbudowywana ta galeria, tak mniej więcej 2 razy większa będzie i w tej chwili jest taka sytuacja, że jest to jeden wielki plac budowy i aby dojść do sklepów, trzeba z jednej strony przejść cały, cały parking i kilkaset metrów iść dalej, a później jak się już wchodzi do galerii, zanim dojdzie się do sklepów, to idzie się tam, gdzie są różne dźwigi, wiertarki, szlifierki, hałas, pył i myślę, że tam jest bardzo duże tąpnięcie w tej chwili, jeżeli chodzi o klientów tego marketu. A jak wyglądają w zmianie emocje ludzi? Okazuje się, że mają one bardzo zbliżony kształt, ponieważ na początku zwykle ludzie reagują zaprzeczeniem, tak jak Gustaw. Gustaw zareagował w ten sposób, że mówi: nie, to niemożliwe, to jakaś pomyłka. Wprawdzie może być trochę tutaj jeszcze inny scenariusz, bo jak pamiętamy z naszych jednych z wcześniejszych odcinków, była taka grupka innowatorów, tych, którzy zasiewali tą pszenicę, którzy są w ogóle tymi, którzy inicjują zmiany i oni reagują, no zróbmy cokolwiek, no niech coś się dzieje, niech jakaś zmiana w ogóle nastąpi. Jednak ich jest tylko 2,5% z tego co pamiętamy, w związku z tym to jest praktycznie do pominięcia. Natomiast normalni ludzie reagują tym, że zaprzeczają, że ta zmiana to jest jakaś pomyłka, że to trzeba to dopiero sprawdzić. Później następuje etap gniewu. Tak, nie, co za idioci, ja doniosę na nich i tak dalej, i tak dalej. To jest to, jak reagował nasz Gustaw. Później przechodzimy do etapu trzeciego, do trzeciej fazy. Jest to faza targowania się. Szefie, będę więcej pracować, mogę pojechać do Lublina, mogę mniej zarabiać. Czwartą fazą jest faza określana jako faza depresji. Ona oczywiście może mieć różną głębokość, ale to jest ten moment, kiedy czarne myśli nam przychodzą, kiedy nie potrafimy się jeszcze znaleźć w nowej sytuacji i Gustaw rozważa, jak on sobie w ogóle w życiu poradzi, jak wyżywi rodzinę, jak sobie poradzi z tym, że żona w tej chwili spodziewa się dziecka.
I od tego momentu możliwe są generalnie dwa scenariusze. Albo wracamy do początku, do tego gniewu, do zaprzeczania, do tych takich czarnych myśli i wtedy wchodzimy w coś takiego, co się nazywa cyklem żalu. Cykl żalu został opisany przez Elizabeth Kubler-Ross w fantastycznej książce Rozmowy o śmierci i umieraniu. Albo, tak jak Elizabeth pisze, możliwy jest drugi scenariusz, to znaczy ludzie akceptują zmianę i idą po prostu dalej, tą rzeczywistość, to wszystko, co się zmieniło. Więc nie wracają do tego, tylko mówią, dobrze, a jak sobie teraz w tej sytuacji mamy poradzić, co z tym zrobić. Czy pamiętacie jeźdźca na słoniu z poprzedniego odcinka? To właśnie słoń, czyli nasze emocje, motywacja, obawy i wszystko to, co gdzieś w naszym sercu siedzi, odpowiada za naszą reakcję na zmianę. I wspólnie z jeźdźcem muszą tą drogę przebyć. Psychologowie całą tą drogę dzielą na cztery fazy. Aby lepiej zapamiętać te cztery fazy, ułożyłem akronim NOWA. NOWA, czyli nowa droga, przez którą muszą przebyć razem jeździec na słoniu. To jest ta nowa rzeczywistość. A w szczegółach pierwsza faza jest to faza negacji. Negacji, tak jak nasz Gustaw zaprzeczał, gniewał się, nie chciał się zgodzić po prostu na tą zmianę. Druga faza jest to faza oporu, czyli wtedy, gdy on się targował. Później mamy fazę walki, czyli wychodzenia z tego największego doła, czasami z depresji, oraz na końcu mamy fazę akceptacji, kiedy sprawy zaczynają już się dobrze toczyć. Te cztery fazy mają różne nazwy w literaturze, ale sens pozostaje tak, jak ja zaproponowałem. Bo na przykład faza negacji często nazywana jest fazą wyparcia, odrzucenia, odmowy, tak jak wyparł to Gustaw. Faza oporu nazywana jest fazą obrony, faza walki to jest faza prób i doskonalenia, a faza akceptacji nazywana jest fazą internalizacji, czyli inter, czyli w środku, czyli uwewnętrznienia. Chodzi o to, że w tym momencie, już na końcu tej czwartej fazie, przyjmujemy pewne poglądy, które wcześniej były nam narzucone, jako już nasze własne, już się po prostu z nimi utożsamiamy. I to, co na początku było dla nas czymś, co odrzucaliśmy, to już na końcu mówimy, że to jest po prostu nasze. A teraz zastanówmy się, jakie potrzeby, jakie pytania mają nasi ludzie w każdej z tych czterech faz.
W każdej z tych czterech faz ludzie zadają sobie inne pytania. W pierwszej fazie negacji pytanie dlaczego? Dlaczego w ogóle ta zmiana? Po co? Po co ona jest nam potrzebna? W fazie drugiej oporu, co będzie ze mną? Co ja tutaj robię? Co ode mnie się wymaga? W fazie walki zastanawiamy się, jak po prostu przejść przez te górki, dołki, jak wyjść z tej sytuacji, w której się znaleźliśmy. Natomiast w fazie akceptacji, wtedy, gdy już pewne rzeczy nam wychodzą, zastanawiamy się, jak lepiej mogę pewne rzeczy wykonywać, jak je robić po prostu sprawniej. A jak ja, jako człowiek zarządzający, jako ich menadżer, mam w każdej z tych faz się zachowywać? No, krótka odpowiedź jest: w każdej inaczej. Na etapie negacji uzasadniaj zmianę, uzasadniaj potrzebę wprowadzenia zmiany. Jak pamiętamy, pierwszym krokiem epidemii zmian jest emocjonalne uzasadnienie pilności. Właśnie wtedy trzeba ludzi przekonać, że zmiana jest konieczna i nieuchronna. Na etapie oporu bądź po prostu dla ludzi dostępny. Pamiętamy tego menadżera w stołówce, kiedy był pierwszy raz u ludzi, którzy zostali przejęci przez tą firmę. Wtedy oni zadają pytania, więc słuchaj, bądź po prostu dla nich dostępny. Na etapie walki doceniaj postępy i sukcesy. Tutaj będą się różne rzeczy działy, raz będzie lepiej, raz będzie gorzej, ale trzeba to po prostu nagradzać, doceniać. Natomiast na etapie akceptacji, wtedy gdy już to zaczyna dobrze iść, wtedy powinniśmy zadbać o wymianę doświadczeń, wymianę informacji, uczenie się od innych, tak aby następna zmiana przebiegła dużo lepiej. Mam nadzieję, że teraz widzimy, dlaczego w nazwie tego kroku pojawiło się motywowanie poprzez sukces. Bo na trzecim etapie, w trzeciej fazie właśnie te sukcesy musimy doceniać. I my, jako ludzie zarządzający zmianą, powinniśmy nawet zaplanować sobie takie sukcesy, żeby przemyśleć, gdzie one się pojawią, jak one się mają pojawiać, żeby to były takie małe sukcesy, zanim dojdziemy do końca. Na przykład możemy ludziom pokazać, zobaczcie, po wprowadzeniu zmiany nastąpiło skrócenie czasu reakcji na zgłoszenie od klienta o 50%. Super! Niemniej jednak pamiętajmy o tym, że docelowo ma być skrócony cały czas dostawy towaru do klienta.
Często słyszymy, że najlepsze motywatory to jednak kij i marchewka, czyli karanie ludzi i nagradzanie za różne zachowania. Ale zastanówmy się, czy my powinniśmy to stosować takie proste instrumenty w każdej z tych faz. Zobaczcie, jak na karanie i nagradzanie zareagują ludzie w tych pierwszych dwóch fazach, w fazie negacji i oporu. Wtedy, kiedy oni w ogóle nie rozumieją, co się dzieje, nie rozumieją, po co ta zmiana, po co ktoś ją w ogóle wprowadza, nie rozumieją, jaka jest ich rola, co mają robić. Wprowadzanie wtedy kary i nagrody jest zwykłym marnowaniem zasobów, na dodatek może być przeciwskuteczne. Karanie i nagradzanie powinniśmy stosować, ale w fazie walki, w tej trzeciej fazie, kiedy ludzie zmagają się z różnymi problemami i my chcemy wzmacniać pewne zachowania, pewne umiejętności, a wytłumiać te, które są niepożądane. Na koniec wróćmy jeszcze na chwilę do naszego Gustawa. Jak on powinien w tej sytuacji się zachować, wtedy gdy dowiedział się o tym, że będzie zwolniony? Po pierwsze, mógłby zapytać o przyczynę. A nie wiesz dlaczego? Najprawdopodobniej usłyszałby taką informację, no wiesz, jest redukcja etatów. No, przykra sprawa, ale wiesz co, już nie gadam z tobą, muszę lecieć jak najszybciej, podzwonić po znajomych, muszę pożegnać się z chłopakami, spakować swoje rzeczy, bo po prostu muszę szukać nowej pracy. A tak wiesz co, przy okazji chciałem Ci podziękować, bo naprawdę dobrze mi się z Tobą pracowało. W następnym odcinku zajmiemy się walką o to, aby ta nasza zmiana postępowała i doszła do szczęśliwego końca.
Dziękuję. To tyle na dzisiaj. Jeżeli uznacie, że ten materiał jest wart tego, to prośba o polubienie, komentowanie, udostępnianie i subskrybowanie mojego kanału.